Zdarzyło ci się kiedyś wyjść pijany na scenę?
Tak. <laughs> Oczywiście.
<laughs>
Nie zasnąłeś.
Nie, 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 nie. Właśnie, wiesz, nie lubię strasznie.
Nie lubisz?
Nie. Nie lubię wychodzić wypity. Lubię sobie wlać centymetr, taki, żeby, wiesz, taki dla smaku czy coś, ale dzieje się to najczęściej na ostatnim koncercie, bo jak ja uwielbiam kierować samochodem i u nas nie mamy kierowcy, my jeździmy tylko w trójkę. Nikt z nami nie jeździ dodatkowo, nie mamy żadnej osoby, która z nami jeździ. Z Patrykiem najczęściej we dwóch jeździmy, a czasami z Kolim siądzie za kierownicę. Także w ciągu dnia nie pijamy, jak gramy, mówię, 4 czy 5 koncertów, to po ostatnim sobie usiądziemy. Z Kolim nie pije alkoholu, więc z Patrykiem we dwójkę sobie wylejemy drineczkę, sobie wypijemy i tyle. A ja wam powiem takie z doświadczenia, że po prostu jak wypijesz alkohol na scenie, to bardzo wielu muzyków to ma, a u mnie to jest bardzo odczuwalne, że tracisz rytmikę. Masz takie przesunięcie trochę w czasie. I nie bawi mnie to, jak kiedy wiem, że muszę się podwójnie skupiać. Co innego wypić sobie, mówię, raz, jednego strzała, na przykład przed ostatnim koncertem, gdzie już wiem, że już nie muszę kierować, bo już w tym miejscu zostajemy.